Oto przed Wami dzisiaj magiczny zestaw. Kalendarz adwentowy prosto ze świata Harry'ego Pottera. Świat magii i świat czarodziejów. Jesteście gotowi na dwadzieścia cztery magiczne okienka? Wszyscy fani Harry'ego Pottera niech zostawią teraz szybciutko łapkę w górę, czyli tak zwanego lajka. A ja już Wam pokazuję w środku, jak wygląda kalendarz. Magicznie, przepięknie. Oczywiście dwadzieścia cztery okienka, tutaj pięknie ponumerowane. Na środku choinka, przepięknie ubrana, no i oczywiście prezenty. To co, zaczynamy od okienka numer jeden. Ja uwielbiam Lego, myślę, że to jest taka ponadczasowa zabawka. E, Legiem możemy się bawić naprawdę na różne sposoby. Uuu, chyba figurka. A, to jest, słuchajcie, Harry Potter! Oprócz figurki mamy również taki stolik, e, gdzie jest, e, chyba świeczka po prostu jakaś postawiona. No i oczywiście mamy jeszcze kartkę. Kartka to jest chyba zaproszenie albo pra-, e, plakat na bal bożonarodzeniowy, który, e, zawsze jest podczas turnieju trójmagicznego. Mam nadzieję, że widzieliście tę część Harry'ego Pottera. O wow, co my tutaj mamy? Mnóstwo, mnóstwo klocków. One są wszystkie zamknięte, e, w takich foliowych woreczkach, a tutaj z tej strony zawsze mamy krótką instrukcję budowy. Po złożeniu prezentuje się w ten sposób. E, do końca nie jestem przekonana, co to jest, ale wydaje mi się, że to jest mała replika zamku Hogwarts, szkoły naszej magicznej. Tak przynajmniej na pierwszy rzut oka mi się wydaje. To była dwójeczka, przechodzimy teraz do trzeciego okienka. Oczywiście w takich kalendarzach najlepsze są figurki, no nie oszukujmy się. Tutaj znowu mamy coś do ułożenia. Tyle klocków i zerknijmy jeszcze na ulotkę. Czy tutaj wiemy, co to takiego? E, również dosyć szybko ułożyłam ten model i dopiero po złożeniu mnie olśniło, co to takiego. Kochani, to jest statek. Ten statek, e, którym, e, przypłynęli członkowie, e, innej szkoły na turniej i tutaj, e, tym statkiem oczywiście przypłynął Wiktor Krum. Kto z Was pamięta? Niech daje łapkę do góry, a jeśli nie pamiętacie, to koniecznie obejrzyjcie tę część Harry'ego Pottera. Kolejna rzecz, o rany. No dobra, układamy dalej. Ja już się domyślam, co to takiego. Zobaczcie, ile tutaj klocków się kryje w takiej saszetce. Oto kolejna rzecz. Bardzo szybciutko udało mi się złożyć. Jest to z kolei karoca. Wcześniej mieliśmy statek, a teraz jest karoca, którą, e, przyleciały członkinie kolejnej, e, szkoły magii. Tym razem, e, tą karocą przyleciała Fleur. Składam i składam, a ja bym chciała już jakieś figurki tutaj mieć. Jest! Jest i figurka! Uuu, jak pięknie wygląda! O, czy już poznajecie, kto to taki?
Ja już chyba po stroju poznaję, że to jest przepiękna Cho. Cho, którą Harry chciał zaprosić na bal jako swoją partnerkę, jednak niestety <laughs> nie zdążył tego zrobić, bo Cedric Diggory go uprzedził. Bierzemy teraz różdżkę, w ogóle widzę, że tutaj aż cztery różdżki są dołączone. Kładziemy ją w rękę, no i przepięknie wygląda. Zobaczcie, jest to druga figurka póki co, ale chyba z figurek cieszę się najbardziej. Szóstka, szóstka, okienko numer sześć, szóstego grudnia to są Mikołajki. A jak Mikołajki, to co my tu mamy? Hmm. Kolejny woreczek. Złożyłam, prezentuje się to w ten sposób, wygląda jak taki świecznik troszeczkę, a na górze mamy ogień. E, ogień, w zasadzie to wygląda jak lód, ale to był ten taki płomień. Wydaje mi się, że jest to e, ten przedmiot, do którego trzeba było wrzucać swoje zgłoszenia, jeżeli chce się wziąć udział w turnieju trójmagicznym. No dobra, to było dopiero szóste okienko, ja już mam tutaj tyle fajnych klocków. Czas teraz na siódemkę, jest tutaj na samym dole. No nie, no znowu, słuchajcie, coś do składania, nie ma figurki. Poszło dosyć szybko, nie wiem, czy Wy widzicie teraz, co to takiego, gdy ja to złożyłam, no to spójrzcie. Może jak się przypatrzycie, od razu Wam wpadnie do głowy, co to za przedmiot. Dobra, powiem Wam, to jest gramofon. Z tego puszczana była muzyka, yy, puszczała ją McGonagall, kiedy uczyła dzieciaki tańca. Zobaczcie, tak się prezentuje. Tutaj kładziemy płytę, mamy igłę, dzięki której muzyka jest słyszana. No i oczywiście tutaj mamy taki jakby głośnik. Czas na ósemkę. Dajcie mi jakąś figurkę. No nie, to znowu nie jest figurka. O rany, mnóstwo brązowych klocków. <gasps> I złote jajo! Moim zdaniem to jest kanapa. To jest kanapa z salonu w pokoju i wydaje mi się, że to jest oczywiście to złote jajko. Złote jajko, które było na początku podczas turnieju i należało je otworzyć. No a wcześniej oczywiście jeszcze zdobyć. Dziewiąteczka jest tutaj na dole, więc sobie odsłonię te moje wszystkie budowle. O rany, to jest dopiero dziewiąte, nawet nie jesteśmy w połowie, a tutaj znowu nie ma figurki. Teraz mi się wydaje, że to jest jakiś stół. I miałam rację, to faktycznie wygląda na stół, a na tym stole mamy jakąś butelkę, jakiś flakonik, jakiś eliksir. Jakoś sobie nie mogę przypomnieć takiego flakoniku z tej części filmu. Może później coś mi wpadnie do głowy. Jest figurka! Tadam, tadam! Poznajecie? No ja już od razu poznałam, kto to. To oczywiście jest Ron Weasley. Ron Weasley w swojej wyjściowej szacie. Tak się prezentuje. No nie mogło tutaj oczywiście zabraknąć rudych włosów Rona.
Ja jako maniaczka Harry'ego Pottera e, mega się cieszę z tego kalendarza adwentowego. Właśnie marzyłam, aby w tym roku otworzyć coś z Harry'ego Pottera, a powiem Wam szczerze, że kalendarzy z Harry'ego Pottera jest mnóstwo. Proszę bardzo, skończone. Jest to kominek. Kominek, w którym pali się ogień, na którym wisi taka świąteczna skarpeta. No i oczywiście ten kominek pochodzi ze wspólnego pokoju Gryffindoru, domu Gryffindoru. Oprócz tego kominka, jak wcześniej już Wam pokazałam, mamy jeszcze kanapę, więc możemy zbudować taki mini, słuchajcie, pokoik. Pamiętacie? To było okienko numer jedenaście, to teraz czas na dwunastkę. Dajcie mi tu figurkę! Nie, to nie jest figurka. O rany, cóż to takiego? Uuu, patrzcie na to. Coś, co ma tutaj jakieś czerwone kwiatki. No i z tym to ja chyba mam największy problem. Nie mam pojęcia, co to może być. Coś mi się kojarzy, czy to czasem nie jest e, ta jemioła, czy ta roślina, która się pojawiła nad głową Harry'ego, Harry'ego i Cho, gdzie oni się później całowali przy takim lustrze właśnie. To może być to. To, to mi najbardziej to przypomina, chociaż nie wiem, czy to w ten sposób ustawiamy, czy tak, czy należąco. No, bardzo, bardzo coś dziwnego, ale jako fanka Harry'ego stwierdzam, że chyba to jest właśnie ta roślinka, która się pojawiła nad głową Harry'ego i Cho. I później, wiecie, doszło do pocałunku. Trzynastka. Otwieramy. No nie, cóż to takiego? To będzie choinka. Taka przepiękna, biała. O wow, zobaczcie, ile klocków. No jakoś mnie nie zachwyca ta choinka. Ona pewnie miała być w takim klimacie, że jest taka zimowa, śnieżna przede wszystkim. Ja wolę jednak zdecydowanie zielone choinki. Numer czternaście. O rany, co to jest? Znowu, znowu coś podobnego, co mieliśmy wcześniej. Dobra, mam pytanie do Was. Napiszcie mi, co to jest. Czy to naprawdę jest okno? Czy, czy ja myślę jakoś źle? No, słuchajcie, <laughs> nie jestem pewna, ale tak jak wcześniej mieliśmy te kwiatki i tutaj jakieś coś postawione, coś takie szklane jakby, to tutaj mamy czekoladową żabę. No i jak wiemy, czekoladowa żaba jest wielkim przysmakiem w świecie Harry'ego Pottera. Jest takim przepysznym czekoladowym kąskiem do zjedzenia, ale co to dokładnie jest? Nie mam pojęcia. A, cofam to! Cofam, już wiem! Zobaczcie, to się montuje do tego kominka i to wygląda w ten sposób. Czy to są okna? Nadal nie wiem, ale wiem, że to w ten sposób musi wyglądać. Wówczas mamy taki składany element. No i przepięknie to wówczas wygląda. Bardzo tak świątecznie, no i magicznie. Piętnastka! Okienko tutaj tak z tyłu wciśnięte. Jest! Mamy w końcu figurkę!
Zobaczcie, jak się prezentuje. Uuu, w jakim pięknym różowym stroju. Tak się prezentuje w długiej, długiej sukni aż do samej ziemi. To jest, słuchajcie, Padma albo Parvati. Patil. E, siostry, nie wiem czy bliźniaczki, ale one były razem na balu z Harrym i z Ronem. I dokładnie tak samo wyglądała ta bohaterka. Przepiękne, długie, czarne włosy, no i taka przepiękna, troszeczkę hinduska szata. Szesnastka jest tutaj na samym dole. Dobra, wciskamy. Tadam, tadam. Znowu coś do ułożenia. Znowu coś zimowego, mroźnego, mnóstwo białych i przeźroczystych klocków. Dwie małe choinki do zestawu, chyba pasujące idealnie do tej dużej choinki. Tak się prezentują. No, widać, że dzięki tym choinkom możemy stworzyć jakiś taki magiczny, świąteczny, a przede wszystkim zimowy i mroźny klimat. Choinki sobie odstawię i sięgam teraz do okienka numer siedemnaście. O rany, fajnie jakby była figurka Cedrica Diggory'ego. Ale no nie wiem, czy będzie. O, tutaj widzę, mamy instrument do zbudowania. Mega, mega, mega mi się to podoba. W ogóle bym nie wpadła na to, że z Lego można y, zbudować taki przepiękny fortepian, tak? Jeżeli się nie mylę. No mega, w ogóle ten klocek z klawiszami jest super. <laughs> Nie wiem, czemu się tak jaram, ale mega mi się to podoba. To było okienko numer siedemnaście. Jak widzicie, mamy tutaj już tum, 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 osiemnastkę. Chodź tu. O rany, ile tutaj elementów. O, ja cię kręcę. Czy to będzie jakiś kolejny stół z mnóstwem może jakichś przekąsek? Po złożeniu tak się prezentuje biały, lodowy stół, ale mam wrażenie, jakby czegoś tutaj brakowało. Jakby to była dopiero połowa stołu. Chyba że on tak stoi przy ścianie i wiecie, to jest taka połówka. No dobra, to sprawdźmy, co jest pod dziewiętnastką. Może tutaj będzie kolejna część tego stołu. A, tutaj mamy siostrę. Naszą przepiękną. Patrzcie, jak fajnie. E, dziewczyny są bardzo do siebie podobne, ale z tego, co pamiętam, obie chyba mają czarne włosy i bardzo podobne stroje. Parvati, Padma czy Padma, Parvati? Nie jestem przekonana, nie jestem pewna. Na pewno można je rozróżnić, bo widzę, że mają różne stroje, różne kolory nałożone, ale to są chyba jednak bliźniaczki, tak mi się wydaje, bo one są naprawdę identyczne. Przepięknie wyglądają oczywiście partnerzy, tak jak mówiłam wcześniej, Harry Potter i Ron wybrali się na ten e, przepiękny bal. A ten, kto z Was oglądał, wie, jak ten bal się udał. Dwudziestka. No i tak jak mówiłam, to jest chyba druga część stołu.
Widzę, że są tutaj podobne elementy, no i będzie można to połączyć. I teraz możemy połączyć stół w ten oto sposób. O rany, nogi wypadły, już to naprawiam. I tak to się prezentuje. Mówiłam, że czegoś mi tutaj brakowało. Teraz jest kompletny stół. Nie wiem, czy tutaj chyba są napoje jakieś i jakieś przekąski. Wygląda naprawdę bardzo bajecznie. Mega. Zobaczcie, gdy ustawimy jeszcze tutaj te choinki, ten nasz instrument, to wszystko do siebie pasuje. Powoli zbliżamy się do końca. dwadzieścia jeden. To jest mikrofon i nuty. Tak to wygląda. Dosyć szybko złożyłam. Może nic specjalnego, ale na pewno przydadzą się do tej sali, gdzie odbywa się wielki zimowy bal świąteczny, bożonarodzeniowy. dwadzieścia dwa. O, uuu, słuchajcie. Cóż to taki? Moja ulubienica, czyli Hermiona. Oczywiście w swojej przepięknej sukni balowej. Była po prostu boska ta suknia w kolorze różowym. Pamiętacie, z kim Hermiona poszła na bal? Ona bardzo chciała iść z Ronem, ale Ron niestety troszeczkę się spóźnił. No i poszła z kimś innym. Ja Wam tego nie zdradzę. Fani Harry'ego Pottera to wiedzą, ja również. Ale jeżeli nie wiecie, no to musicie nadrobić. Oczywiście obejrzeć film. Hermiona była boska, miała mnóstwo falbanek tutaj, to się zgadza, taką kokardkę, suknię aż do samej ziemi i taką fryzurę, koczek i troszeczkę rozpuszczonych loków. Tam, tadadam, dam, tam, tam. Fanfary, przedostatnie okienko, numer dwadzieścia trzy. O rany, znowu coś do składania. Wydaje mi się, że to są prezenty pod naszą choinkę. Prezent y, zielony. Teraz chyba będzie jakiś prezent żółty, z tego co mi się wydaje. O, w ten sposób. Zobaczcie, jakby jeszcze wstążeczka jest tutaj przewiązana i kokardka w ten <laughs> sposób zrobiona. Kolejny jest prezent niebieski. Pamiętajmy, aby później te prezenty położyć oczywiście pod choinkę. No i tutaj jest jeszcze jedna rzecz do złożenia. Po kolei już Wam pokazuję, krok po kroku. Tu, tutaj później jest coś takiego. Taki klocuszek i mamy tutaj list. O właśnie, to po to jest. Mamy tutaj liścik. O, w ten sposób to wygląda. A w zasadzie mamy tutaj kopertę. Koniec! Finał, finał, finał! dwudziesty czwarty. Mamy Boże Narodzenie, Wigilia, przychodzi Gwiazdor i otwieramy sobie ostatnie okienko. Co my będziemy tutaj mieli? O rany! Uuu.
Cóż to takiego? Nie jest to niestety figurka, chociaż liczyłam na jeszcze jakąś figurkę tego ostatniego dnia, ale mamy coś takiego. Poznajecie co to? Wygląda bosko, prawda? Mamy tutaj węże po bokach. Wszystko jest takie jakby krystaliczne. No mega, mega. To co? Czas teraz zobaczyć moje wszystkie dzisiaj zdobyte rzeczy. Tam, tararam, dam, tam, tam. Koniec! Otworzyłam dwadzieścia cztery okienka. Tak wygląda mój zaczarowany, magiczny świat Harry'ego Pottera. Mój ukochany Harry Potter. Mega się cieszę, że otworzyłam ten kalendarz. Zobaczcie, tak on się prezentuje po otwarciu. Widać, że wszystkie okienka są już, e, opróżnione. No i mamy przepiękne Lego tutaj na dole. Ja się już z Wami żegnam. Fani Harry'ego Pottera, kciuki do góry. Napiszcie na dole w komentarzu, czy lubicie Harry'ego Pottera. Może bardziej wolicie Rona, albo Hermionę, albo Voldemorta. <laughs> Do usłyszenia! Pa, pa!